Prezesa partii Korwin, lidera Konfederacji, pana Janusza Korwin-Mikke. Ja nazywam się Arkadiusz Jarosz, witam też serdecznie prezesa naszego regionu, pana Mariusza Lis-Pędowskiego, tam gdzieś, tak? I prezesa okręgu partii Korwin Siedleckiego, Pawła Burzykowskiego. Oddaję głos prezesowi, proszę bardzo.
To ja jeszcze raz muszę tak do mikrofonu, tak? Powtarzam, powtarzam jeszcze raz w takim razie, tak? Muszę powtórzyć.
Tak.
Nagrywam pan.
Nagrywamy, nagrywamy.
Przy okrągłym stole zapadło postanowienie, że prawica nigdy nie będzie w Polsce dopuszczona do władzy. Zakładano różne partie tam liberalne, które żadnego podatku nie podniosły, nie obniżyły, yy, patriotyczne, które nas prowadziły do Unii Europejskiej, jak PiS i tak dalej. Natomiast, natomiast w tej chwili się udało przełamać ten monopol. Jest partia prawicowa w Sejmie i myślę, że w następnym będzie coraz więcej i myślimy, że kolega Bosak utoruje sobie drogę jeszcze lepszym wynikiem. To tyle, bo deszcz pada, więc proszę o pytania. Szybko.
Pytania?
Mają Państwo jakieś pytania?
Tak. Temat przewodni, dlaczego Bosak? Proszę pan prezes.
Dlaczego Bosak? No tak, tak wynikło z prawyborów.
Tak.
Ktoś musiał, mamy różne skrzydła, mamy, mamy narodowców, mamy wolnościowców, mamy koronę, prawda? Także mamy różne środowiska i w prawyborach wyszedł, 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 wyszedł kolega, kolega Bosak.
Ale dlaczego Bosak w porównaniu z innymi kandydatami?
Tak.
A to trzeba pytać tych, co w prawyborach na niego dali głos.
Panie prezesie, to tak, to ciebie.
Wynik demokracji.
Jak, jak przekonać wolnościowca, takiego, no, który no nie za bardzo, prawda, że tak się tak, żeby zagłosował na Bosaka?
Dlatego, dla, dla, z tych samych powodów, że, jak, że jak wystartował wolnościowiec, to by zagłosowali na niego narodowcy. Takie jest, takie jest założenie Konfederacji. Nie jest federacja, to jest konfederacja, prawda? Idziemy w luźnym szyku, ale jak są wybory, proszę Państwa, amerykańska partia republikańska jest znacznie bardziej zróżnicowana niż, niż Konfederacja. Oni się tam nienawidzą wzajemnie, zwalczają, ale na sześć miesięcy przed wyborami kończą się dyskusje i do wyborów wszyscy idą razem, a po wyborach się znowu kłócą. No i to jest, to jest, to jest tak, tak trzeba robić.
Panie prezesie, można, profesor Adam Wielomski w tej chwili lansuje taki pogląd taktyczny, żeby każdy zwolennik Bosaka umówił się z jakimś znajomym przeciwnikiem Bosaka na taki układ, że jeśli ten przeciwnik Bosaka zagłosuje w pierwszej turze na Bosaka, bo tam ci dwóch i tak wejdą, prawda? To wtedy on się deklaruje, że w drugiej turze zagłosuje na tego nie Bosaka, którego reprezentuje ten jego zwolennik.
Bardzo dobry pomysł.
Może pan to powie jakoś można stać taki, że taktyczny właśnie pomysł jest z punktu widzenia logiki i moralności także, etyki.
Bardzo, bardzo dobry pomysł.
Wzajemności.
Tak.
Wzajemności.
A to jest normalny handel, polityka, polityka.
Dla nich jest efekt, bo dostają darmowy głos. Na przykład ja nie pójdę na drugą turę, jeśli to będzie taki wynik jak teraz, prawda?
Tak, polityka, polityka jest niestety, takie się kompromisy robi w polityce. Dobry pomysł.
Warto nagłośnić to.
Tak jest, dobry pomysł.
My chcemy mieszkańcom Wyszkowa przekazać informację o tym, że zawiązujemy tutaj struktury i partii Korwin, i Konfederacji jako takiej. Jest koordynator Arkadiusz Jarosz. Będzie na pewno jakoś w informacji prasowej również kontakt do, do, do naszego koordynatora i zachęcamy do tego, żeby się naprawdę angażować, ponieważ największą przyczyną zła jest bezczynność ludzi dobrych. A tutaj zarówno lokalnie, jak i w sferze szerszej, ogólnokrajowej jest bardzo dużo do zrobienia. I jeżeli po prostu pozwolimy działać złym ludziom, no to oni za nas będą decydować, za nas wybiorą. I jeżeli chcemy, żeby nasze owoce naszej pracy zostawały w naszych rękach, a nie były rozkradane przez cwaniaków, polityków i urzędników, no to musimy swojego dobra bronić i bronić czynnie. Dlatego zachęcam do tego, aby się zaangażować. Nie wiąże się to z żadnymi e, obowiązkami wykraczającymi poza jakąś tam składkę dziesięć złotych na miesiąc, e, żeby być w kontakcie, żeby mm, działać i żeby e, raz na jakiś czas rzucić jakiś pomysł, tak, że a może byśmy zrobili to, a może byśmy skomentowali tamto. E, ja jestem też do dyspozycji nowych ludzi, którzy chcą coś dobrego zrobić, którzy na przykład do tej pory czuli awersję do tego, żeby w ogóle się w cokolwiek angażować. Ja sam przez wiele lat miałem takie nastawienie, że nie popierałem żadnej absolutnie partii, nie chciałem z partiami politycznymi mieć nic wspólnego. Natomiast kiedy się zaangażowałem, zobaczyłem, że tu nie chodzi o sam model, o samą instytucję partii politycznej, czy samą instytucję działalności w polityce, tylko chodzi o sposób i o to, jacy ludzie tutaj do tej polityki lgną. Niestety zdecydowana większość tych ludzi, którzy lgną do polityki, nie mają dobrych intencji. Więc ci ludzie, którzy mają e, inne zajęcia też, przeznaczając, przeznaczając naprawdę niewiele czasu, niewiele środków, czasami nic nawet, jeżeli chodzi o finanse, mogą zro- zrobić naprawdę bardzo dużo. Ja ze swojego przykładu mogę tylko podać, że po trzech latach działalności w mieście Siedlce, bo jestem z Siedlec, yy, zrobiliśmy taką ekipę, że w wyborach zdobyliśmy jedenaście procent, co stanowiło yy, i stanowiliśmy trzecią siłę, trzecią siłę polityczną w mieście. Myślę, że w Wyszkowie jesteśmy również w stanie o coś takiego zawalczyć i mieć realny wpływ na to, jak nasze miasto wygląda. Dlatego każdego, kto się interesuje chociaż troszkę polityką, a tutaj przyszli tacy ludzie, którzy się interesują jednak polityką, nie korzystają tylko z internetu i z telewizji, tylko rzeczywiście mimo pogody udali się na spotkanie z politykiem, to skoro interesujecie się tą polityką, to pojmijcie w końcu, że wielu z was byłoby lepszymi politykami niż ci, co są obecni. Dlatego tutaj do, do pana Arka Jarosza zachęcam.
Zdjęcie proszę, zdjęcie proszę, zdjęcie proszę. Ej, proszę, proszę o zdjęcie.
Dobra.
I obok Korwin, tak? Obok Korwin.
Bodajże dziesiąty raz ściskam Państwu dłoń w Wyszkowie. Dziewiąty albo dziesiąty raz.
A teraz dla tych, co przyszli na trudno, to przyszli, to trzeba parę słów do, dla tych, co popną dla deszczu. Dziękuję, dziękuję prasie.
Przepraszam, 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 przepraszam.
Proszę Państwa, jest to moment, w którym, w którym walczymy, walczymy o bardzo dobry wynik, dlatego że kolega Bosak musi utorować nam tę drogę. Będą, będą następne wybory. Nie można wypaść źle w tych wyborach, więc musimy bardzo ostro popierać kolegę Bosaka. Ja rozumiem, że niektórym się może bardziej podobać pan Tanajno czy pan Żółtek, ale to jest zagranie bez szans polityczne. Natomiast my walczymy o to, żeby siły wolności mogły wejść. Gdybyśmy startowali sami bez na przykład narodowców, to byśmy dostali cztery procent i byśmy nie weszli, tak? Narodowcy dostali tam jeden czy dwa, też by nie weszli. Tak byśmy weszli i to, to, to nie jest tak, że, że ten sojusz się rozpadnie. Konfederacja się nie rozpadnie, zapewniam Państwa. Natomiast oczywiście są spory wewnętrzne. Narodowcy mają inne poglądy, koroniarze mają inne poglądy, wolnościowcy mają trochę inne poglądy, ale co nas łączy? Łączy nas nienawiść do socjalizmu, łączy nas poparcie dla idei, dla idei, że człowiek jest istotą wolną i sam powinien decydować o sobie, a nie, że państwo powinno za niego decydować, prawda? Jest taka stara zasada rzymska, volenti non fit iniuria, chcącemu nie dzieje się krzywda. I chodzi o to, żeby człowiek sam o sobie decydował. Jak źle, źle podejmie decyzję, no to jego pech, prawda? I będzie się, będzie się, sam się nauczy. No, człowiek się uczy na błędach, trzeba pozwolić człowiekowi robić błędy, żeby nie ten. Natomiast lewica mówi o państwie niańce. Państwo niańka, państwo opiekuńcze, prowadzi się człowieka za rękę, no i w wyniku czego się niczego nie uczy. Prawda, jak jest prowadzony za rękę, to nie może upaść, więc się nie może nauczyć. Dziecko szybciej uczy się chodzić, jak może się wywracać, a nie kiedy mama pilnuje, żeby się nie wywróciło. Cały czas. Także my jesteśmy zwolennikami dania wolności. Choć pytania, to bardzo proszę, bo rozumiem, że deszcz będzie się zwiększał, więc trzeba szybko pytania i odpowiedzi. Bardzo proszę.
Co zrobimy, żeby pozbyć się wojsk amerykańskich z Polski?
Niestety, póki rządzi PiS, to się nie pozbędziemy wojsk amerykańskich z Polski. PiS w tej chwili zadarło z Niemcami, z Rosją, z Ukrainą, z Czechami, z Litwą i z kim się jeszcze dało. W wyniku czego jedynym, jedynym sojusznikiem dla, dla PiSu, nawet, nawet pan Orban się obraził na, na, ten, na PiS za to, że PiS jest tak strasznie antyrosyjskie.
Dobra, żeby się nie zmo...
W wyniku czego, w wyniku czego, w wyniku czego tylko Ameryka mu została. No i się sprzedajemy tej Ameryce strasznie.
Zwróć uwagę, że yy, pan Sikorski się jako minister wygadywał tam różne rzeczy, bo musiał. Natomiast jak mamy z WikiLeaks, mamy jego wypowiedzi prawdziwe, to on doskonale wiedział, co to jest robienie, robić łaskę Amerykanom, prawda? Ten, ten. Także, także Polska powinna prowadzić politykę samodzielną. I tu dochodzimy do bardzo ważnej sprawy, czyli polityki względem Rosji. Jeżeli człowiek sobie powie od razu, że my z Rosją nigdy, nigdy, przenigdy, to odcinamy sobie pewne możliwości. Z Rosją można mieć dobre stosunki albo złe stosunki. Różnie może być. Jeżeli ktoś się panicznie boi Rosji, to trzeba zwrócić uwagę, że istnieje takie państwo jak Mongolia, mające ogromne bogactwa naturalne, leży, graniczy z Rosją od stu z czymś lat, no i jakoś istnieje, prawda? I Rosja go jakoś nie, nie wchłonęła, więc, więc z tymi obawami znowuż nie przesadzali. Nie, nie, nie przesadzali. Yy, natomiast tak samo jak Polsce się nie opłacało kroczyć Ukrainy, bo po co nam mieć w kraju pięć milionów Ukraińców, którzy, którzy nas nienawidzą, tak samo Rosji się nie opłaca kroczyć Polski, po co im mieć trzydzieści milionów Polaków, którzy nienawidzą Rosji. No, także tu nie ma co się obawiać. Natomiast możemy mieć wspólne interesy albo i Amerykanie muszą wiedzieć, że jeżeli będą nas wyzyskiwali bezczelnie, to możemy powiedzieć, a to my chcemy z Niemcami albo z Rosją, prawda, albo z kimś.
Machnij parę zdjęć. osiemdziesiąt jeden osób. osiemdziesiąt jeden osób.
Także zmieniają się układy polityczne, przypominam. Kto wie, kto wie, czy za tydzień nawet, czy za miesiąc nie zobaczycie, że wrócił rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty ósmy, kiedy tworzy się sojusz francusko-niemiecko-rosyjski przeciwko Ameryce. Wy tego nie pamiętacie, a tak było w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym. Powstawała w Belgii siedziba wojsk antyamerykańskich. Także nie, nie, nie wiadomo, co się stanie. Musi, musi pamiętać, że sojusze się przed wojną odwracają, prawda? Najpierw Hitler był wrogiem, wrogiem Związku Sowieckiego, potem nagle stał się sojusznikiem, a potem znowu wrogiem. Także nigdy nic nie, nie, nie wiadomo, co będzie. Polska musi prowadzić swoją własną politykę, a nie z góry się poddawać i mówić, że tylko Ameryka i koniec, prawda? Pomysł bycia Izraelem Europy, czyli państwem, które zależy od łaski Amerykanów, jest otoczone przez samych wrogów, tak wygląda Izrael, to nie jest dobry pomysł. To nie jest dobry pomysł na, na, na Europę. Proszę bardzo.
Czy jak Duda przegra wybory, czy będzie to oznaczało koniec PiSu?
Nie, ale to będzie oznaczało, że, że PiS nie będzie mógł przeprowadzić żadnej poważniejszej ustawy, dlatego że, dlatego że obalić weto Senatu jest łatwo, bo Senatowi odebrano niestety władzę w swoim czasie, ale obalić weto prezydenta to trzeba mieć trzy piąte, czy nawet dwie trzecie, już nie pamiętam. Tak czy owak, musi, musi wiedzieć, żeby obalić weto prezydenta, PiS będzie potrzebowało wszystkich głosów P S L-u, Kukiza i naszych. Co do sztuki, wszystkich. No więc będzie musiało PiS się bardzo ograniczyć ze swoimi głupimi, głupimi pomysłami. Jeszcze kończąc na odpowiedź panu. Proszę pana, Rosja wyraziła zgodę na wejście Polski do NATO pod warunkiem, że w Polsce nie będą funkcjonowały, nie, nie będą działały wojska NATO na stałe. Już wprowadzenie tych brygad, które są niby tam zamienne, prawda, niby one są czasowo, to już jest moim zdaniem naruszenie tego, tego układu.
No, już się powiesz. Dzięki.
A wprowadzenie wojsk na stałe to powoduje, że Rosjanie będą nas uważali i już nas uważają za po prostu za wiarołomców. Za państwo, które nie dotrzymuje słowa. A nikt nie zawiera, nie traktuje poważnie państwa, które nie dotrzymuje własnych umów. Myśmy już raz zrobili. Przypominam, że jeszcze Związek Sowiecki wyraził zgodę na wyjście Polski z Układu Warszawskiego, ale pod warunkiem, że przez dwadzieścia lat dokumenty Układu Warszawskiego będą zapieczętowane i nie będą otwierane. Już po czterech latach nie odpieczętowano. Jesteśmy państwem niewiarygodnym. To jest bardzo niedobre. Ja się wstydzę, prawda, że jestem w państwie, które nie dotrzymuje. A, bardzo dobry pomysł.
Tak z maseczkami.
Dobrze, jeszcze jakieś pytanie, bo to miał być briefing, miał, miał być krótko. Nie ma.
A czy będą możliwe zdjęcia?
Co?
Zdjęcia.
Tak. Jeżeli zrobimy zdjęcie. Dobra. To proszę Państwa, to rozumiem, że jest taki stary dowcip sowiecki jeszcze czasów Breżniewa, jak na Plac Czerwony w Moskwie wpada dysydent, wyciąga z karmana tej kupę ulotek, rozrzuca, więc teraz się czterech rozbiera te ulotki, biorą tego faceta do tego, na, na komisariat. Czyste kartki. Co pan tu rozrzuca? A co tu pisać? Wszystko jasne. Więc jak wszystko jasne, to nie będę już nic mówił. Robimy zdjęcia. Dziękuję.
To po kolei szybko lecimy dalej do
Jeden z prawej, jeden z lewej. Jest, jeden z prawej, jeden z lewej. Żeby było szybko, dobra? I aparat przygotowany. Jak ktoś robi zdjęcie, aparat ma przygotowany.
Młody kolega wie, jak ulokować.
Szybko. I to jest z drugiej strony, tak. Co jest?
Uwaga, jak ktoś chce się zaangażować.